Bo ty musisz być, być pewien, znać siebie, znać co najlepsze masz sam jeden, masz wiedzieć, jak budować swój świat. Globalnie, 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 yeah, yeah, yeah. My patrzymy globalnie.
Wie Pani, czym jest globalizacja?
Tak?
E, a mogłaby Pani podać jakieś przykłady globalizacji w Pile?
Pile? Trudno mi jest określić. No na pewno taką wielką wioską to jest fakt, kontakt z internetem, to jest wielka globalizacja. Natomiast trudno mi się w Pile. Jakoś tak. No ale myślę to, że na przykład jak w szkole wchodzi platforma, wchodzą i dzieciaki przez internet rozwiązywają. Myślę, że to jest, że w tym idziemy w tym kierunku. Natomiast kontakty dzieci szkół pilskich z innymi wyjazdami są także. I na przykład Kaliningrad, z tego co wiemy, i różne szkoły z różnymi krajami, także to jest początek naszej globalizacji.
Dziękuję.
Globalizacja.
Globalizacja. Czy znają Panie pojęcie, czy nie?
Ale nie, czy, czy... Yy, ja słyszałam, ale nie potrafię tego określić.
A, znaczy słyszałam, ale, ale nie potrafię jakoś tak zdefiniować.
Proszę Państwa, czym jest globalizacja?
No jest to proces, który <laughs> ogarnia cały świat. Możemy iść do McDonalda, możemy iść w Ameryce i wszędzie będzie tak samo.
E, a czy oprócz e, restauracji McDonald's wi- widzą Państwo jakieś e, właśnie takie e, światowe marki na e, terenie Piły?
No chyba samochodowe tylko.
No właśnie, widzisz, o.
Okej. Czy wie Pani, czym jest globalizacja?
Słowo globalizacja kojarzy mi się z większą, szerszą ilością ludzi.
Czy uważa Pani, że globalizacja jest pozytywna czy negatywna?
To zależy, w jakim aspekcie patrzymy.
Okej.
A czy ty wiesz, czym jest globalizacja?
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku kanadyjski socjolog, filozof i literaturoznawca Herbert Marshall McLuhan, zainspirowany postępem w dziedzinie komunikacji, sformułował pojęcie globalna wioska. Zdaniem McLuhana rozwój radia, telewizji, zwłaszcza przekazu satelitarnego, a także transportu lotniczego znacznie ułatwia wzajemne komunikowanie się, a w konsekwencji powstawanie bliskich powiązań między państwami. Obecnie globalizacja stała się pojęciem, za pomocą którego próbuje się przedstawić i wyjaśnić najważniejsze problemy współczesnego świata, na przykład dysproporcje w rozwoju ekonomicznym między bogatą północą a ubogim południem. Powszechnie uważa się, że początki idei globalizacji sięgają końca dziewiętnastego wieku i są związane z postępem naukowo-technicznym.
Dziś wiadomo, że nie byłoby globalizacji bez rewolucji technologicznej dotyczącej procesu komunikowania się. Proces globalizacji dotyczy gospodarki światowej, stosunków międzynarodowych oraz kultury. Po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym również Polska podlega procesom globalizacji. Globalizacja gospodarki światowej polega na wzroście międzynarodowej wymiany gospodarczej i umiędzynarodowieniu produkcji, ale też prowadzi do wzrostu współzależności między państwami. Globalizacja gospodarki powszechnie utożsamiana jest z działalnością międzynarodowych instytucji finansowych, jak Bank Światowy oraz blisko z nim współpracujący Międzynarodowy Fundusz Walutowy M F W. Proces globalizacji dotyczy nie tylko kwestii ekonomicznych. W ostatnich latach można o nim mówić również w odniesieniu do szeroko rozumianego porządku międzynarodowego. Globalizacja wiąże się bowiem z podejmowaniem ważnych dla społeczności międzynarodowej decyzji, na przykład w sprawie bezpieczeństwa międzynarodowego, poprzez nieliczne ponadnarodowe instytucje, takie jak O N Z, W T O i organizacje regionalne. Globalizacji towarzyszy również zmiana pojęcia suwerenności państwa. O jej całkowity rozpad oskarżają globalizację przeciwnicy tego procesu. Rządy tracą stopniowo wpływ na takie dziedziny jak ochrona praw człowieka, bezpieczeństwo, gospodarka, polityka socjalna. Najważniejsze decyzje w tych sprawach zapadają w organizacjach ponadnarodowych. Opinię publiczną kształtują media kontrolowane przez ponadnarodowe koncerny. Proces globalizacji przynosi niewątpliwe korzyści. Przyczynia się do szybszego rozwoju ekonomicznego państw oraz polepszenia warunków życia ich mieszkańców. Jednak nie wszystkie kraje i nie wszyscy ludzie mogą czerpać korzyści z tych dobrodziejstw.
Czy zdawałeś sobie kiedykolwiek sprawę z tego, że jesteś wręcz ogarnięty przez globalizację? Sprawdźmy to.
Ale one są naprawdę dobre, te
Get the London.
Mam najlepszy wóz, najszybszy w mieście. Zawsze chciałem, chciałem mieć taką bestię. Teraz się toczę powoli, to, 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 toczę się. A one gonią, go, gonią, a one gonią mnie.
Mam najlepszy wóz, biegi przednie, wsteczny luz. Chcę, żeby mnie wiózł. Jadę, nie ma na co czekać już. Jadę po bandzie szeroko, cały świat ogląda mnie przez okno. Mam dobre ścierwo, ty nie będziesz miał tego na pewno.
Mam, mam najlepszy wóz, najszybszy w mieście. Zawsze chciałem, chciałem mieć taką bestię. Teraz się toczę powoli, to, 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 toczę się.
A one gonią, go, gonią, a one gonią mnie.
Coca-Cola do Polski trafiła w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Poeta Adam Ważyk wypowiedział się o niej tak. Dokładniej był to wiersz. Dobrze wam było pić Coca-Cola. Coca-Cola błogo. Różowa.
Krytycznie wypowiadał się o niej między innymi Julian Tuwim. Teraz Amerykanie wybierali się na Księżyc i obliczyli już nawet w dolarach, jaki będzie koszt przelotu jednej osoby. Macy's założy tam filię swego babilońskiego przedsiębiorstwa. A firma Coca-Cola, która rocznie wydaje na reklamę więcej niż przedwojenna Polska na nowe szkoły i szpitale, będzie księżyczanom sprzedawała swoją mdłą lurę. Głupi jakiś.
Ich liebe es.
Krytycznie wypowiedział się o niej między innymi Julian Tuwim. Teraz Amerykanie wybie- wyb- wybierali się na Księżyc.
Wyblakli. To zabezpieczony jeszcze nie
Masz zrobić taki Z, czaisz. No. Get the London.
Bo wyciekło.